Witam Państwa bardzo serdecznie w audycji Woźnica wieczorową porą. Mamy godzinę drugą jedenaście, a ja postanowiłem, że dzisiaj opowiem troszkę Państwu o moich doświadczeniach związanych z pracą w McDonaldzie. No, niektórzy wstydzą się tego, że tam pracowali, ja trochę też, ale od czegoś trzeba w życiu zacząć. Czasami ma się lepszy start, a czasami niestety trzeba pracować w jakichś, no, takich przybytkach, w których nie za bardzo mamy ochotę w ogóle przebywać. No, praca w McDonaldzie nie należy do najlepszych doświadczeń zawodowych, jakich możecie w życiu doznać. Jednak myślę, że nawet z, taki, z takiej prostej pracy właśnie w Macu można coś, coś sobie wynieść. Właściwie no chyba największa to jest lekcja pokory, ale zacznijmy od, od początku, tak? Bo podejrzewam, że dużo osób kliknęło w ten film, żeby w ogóle dowiedzieć się, jakie są realia pracy w McDonaldzie. Otóż wszystko zaczyna się od tego, że po tym jak szukaliście pracy przez miesiąc, no nikt nie był wami zainteresowany, bo prawdopodobnie nie macie jeszcze żadnego doświadczenia, czy to zawodowego, czy może nie skończyliście jakiejś dobrej szkoły, tylko liceum. <laughs> Oczywiście żarcik, kosmonaucik. No ale często zdarza, zdarza się tak, że bez jakiejś praktyki nie mamy doświadczenia i trzeba iść gdziekolwiek, na przykład do McDonalda. No, mnie też to spotkało. Znaczy spotkało w zasadzie. W zasadzie sam, sam postanowiłem, że pójdę, bo akurat miałem blisko tego Maka i stwierdziłem, że, że to jest bardzo dobry pomysł. Więc znalazłem ogłoszenie chyba na O L X-ie, po prostu pracownik Maka. Właściwie jedyny wymóg, jaki tam był, to chęć do pracy. Yy, chyba to wszystko tak naprawdę. Chęć do pracy i książeczka sanepidowska, ale to też nie jest jakiś tam must have, bo możecie sobie po prostu pójść do Maka, oni wam wypiszą skierowanie na badania do, medy- do lekarza medycyny pracy, no i pokryją wam koszta w ogóle wyrobienie takiej książeczki, aczkolwiek zazwyczaj wtedy taka książeczka należy do firmy, nie wiem jak to jest regulowane, ale jakoś tak było, że jeżeli zrobicie tą książeczkę i McDonalds za to zapłaci, to chyba wtedy ona jest tylko w tym Macu, ale nie, jest, nie dam sobie za to ręki uciąć, więc tak tylko napominam, bo nie pamiętam. Jeżeli ktoś, kto pracuje, pracował w Macu, wie jak to jest dokładnie, to zapraszam do skomentowania tego. Po, to oko-, zajmuje około dwóch tygodni chyba zrobienie tych badań, no i już wtedy pojawiacie się w McDonaldzie właściwie pierwszy dzień w pracy. Pierwszy dzień w pracy to jest zazwyczaj szkolenie. Z tego co pamiętam, ono trwało chyba cztery godziny, a może osiem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Pierwsza część była taka, że jakaś kobitka przyszła i zaczęła mi opowiadać o jakichś tam zasadach B H P, czy tam o zasadach pracy. Nawet nie pamiętam, co tam było tak naprawdę, wiecie, to jest wszystko fikcja, oni po prostu muszą mieć w papierach to, że przeprowadzili takie szkolenie. Potem przyszedł jakiś B H P-owiec, tak, B H P-owiec mówił o B H P, ta pierwsza babeczka mówiła tylko o takich stricte zasadach pracy.
Jakichś tam urlopach, nie urlopach, obowiązkach, w wymiarze godzinowym. Chyba tylko tą umowę o pracę żeśmy przerobili, jakieś tam podstawy z kodeksu pracy. Potem przyszedł B H Powiec, no wróćmy do tego. B H Powiec też nic, nic tam nie odkrył. Powiedział, żeby uważać na ostre elementy, na noże, na krajalnice, żeby uważać na grill i żeby uważać na y, gorące te. No i najważniejsze, nigdy nie pociągajcie za dźwignię nad frytkownicą, bo wtedy coś tam się stanie i cały McDonald's wybuchnie. W uproszczeniu, ale pamiętam, bo chyba trzy razy o tym mówił, żeby nie pociągać tego, bo to jest system gaśniczy, który zaleje pianą całego maka, bla, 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 bla i będzie się to dwa dni sprzątało, tak. No dobra. Tak wygląda pierwszy dzień. A potem przychodzicie pierwszy raz do McDonalda już tak jako pracownik, który będzie wykorzystywany w brutalny sposób, tak? No niestety. Zazwyczaj są cztery czy pięć tam miejsc, w których możecie pracować, ale raczej zaczynacie albo od, znaczy nie wiem, czy to jest jakaś reguła, ale zazwyczaj na przykład zaczynacie od tego, że menadżer wprowadza was na przykład na kuchnię, no i tam kroicie, podajecie coś, przewracacie kotlety. Nic nie należy do przyjemnych zajęć tak naprawdę, wszystko jest monotonne, powtarzalne i musicie to robić w pośpiechu. Przewracanie kotletów to był dramat. Hmm, chyba najlepsza rada, jaką mogę dać, to w kuchni pracować jak najgorzej, żeby was stamtąd wypieprzyli na serwis. To jest bardzo dobra rada, szczególnie jak nie chcecie mieć poparzonych rąk, no bo jednak chlapiący olej nie jest niczym przyjemnym. Przy frytkownicy jeszcze jakoś się pracuje, ale przy tych grillach z mięsem jest to tragiczne. No jest to niestety jakieś... Ten, tam wiecie, oni mają jakieś normy czasowe, w których musicie wyjąć to mięcho, kur, kurczę, yy, przewrócić, coś tam zrobić. Nie, właściwie nie przewraca się, bo to jest taki zapiekacz. Yy. No ale nie, bo to trzeba tam jakąś szpachelką, czy tam tą szpatułką. Co ja mówię, takim czymś do przewracania trzeba to mięso obrobić i to jest właściwie jakieś takie, no nie wiem, wkładacie łapę między dwa rozgrzane panele i, i ten, i uważajcie. Dlatego ja z kuchni się szybko wyniosłem. Mój talent do symulowania braku manualnych umiejętności sprawdził się w tym przypadku, bo robiłem to tak wolno i tak słabo i niszczyłem kotlety, <laughs> że wypieprzyli mnie z kuchni i Boże, to była chyba najlepsza decyzja w, w ciągu całej tej kariery. Bywałem w kuchni, ale naprawdę unikali mnie tam. Zazwyczaj byłem na serwisie. Serwis to jest wbrew pozorom chyba jedno z lepszych stanowisk, na których można pracować.
Co prawda składacie te zamówienia, ale nie pracujecie z tymi gorącymi elementami, yy, yy, więc no, nic wam nie grozi tak naprawdę. Możecie sobie wydawać ten zamówienia, wołać klientów, składać te zamówienia, nalewa, nalewać te kole, lej te kole. Yy, możecie też stanąć na kasie, która też jest całkiem niezła, bo, yy, bo stoicie przy kasie, wbijacie to, co klient mówi na tym, yy, co tam sobie życzy, kasujecie pieniądze, zamówienie i to idzie już do systemu. No i dobre. Możecie też pójść na drive'a, na drive'ie jest trochę gorzej, chociaż też nie jest tak źle. Ja na przykład byłem zamykany w takim pokoiku, do którego nikt nie wchodził poza mną, tylko siedziałem tam sam, gadałem przez słuchawkę, nabijałem zamówienia, kasowałem pieniądze. Ktoś inny w ogóle to wydawał, więc to nawet tam to szybko czas leciał, bo się tak siedziało, gadało, pieprzyło trzy po trzy. Co prawda jak nie było samochodów, to trzeba było udawać, że się coś robi, no i wtedy oczywiście szedłem sobie udawać, że myję tacki. Bardzo, bardzo pozytywne doświadczenie. Także te, te prace na kasie jest nawet do zaakceptowania. Co my tam jeszcze mamy z takich tych? Serwis omówiłem, to jest składanie zamówienia, kuchnia omówiona, kasa omówiona. No jeszcze jest sala, no ale chyba wszyscy domyślacie się, co się robi na sali. Do tego zazwyczaj jest jedna osoba, więc niekoniecznie was tam poślą, tylko z braku laku, jak nie będzie kogoś, kto zazwyczaj robi salę, to może was tam poślą. No to tam mycie stolików, łazienek, szyb i innych różnych urządzeń sanitarnych. Czasami do, też do obowiązków tego. Akurat wtedy taki był kolega, który robił salę i tam jakieś rzeczy ogarniał. To jeszcze było wynoszenie śmieci, tam ogarnianie śmietników, wynoszenie do takiego większego śmietnika, bo to był taki McDonald's, który miał na zewnątrz jeszcze taki zewnętrzny śmietnik, nie było to w jakiejś galerii. Mm, mm, mm. No i w zasadzie tyle. No i tam jakieś prace na podwórku, bo tam mieliśmy też jakieś tam stoliki, coś, to tam papierośnica była, stamtąd też trzeba było wybrać pewnie jakieś tam niedopałki, nie? Śmieci głównie. Mniejsza z tym, no chyba wszyscy domyślają się, co robi taki osoba od sali sprzątająca. A jeszcze tam jakieś pranie ręczników chyba było. Staram się tak jak, jak, jak najobszerniej poopowiadać wam w ogóle, co tam wchodzi w zakres tych wspaniałych kompetencji, jakie możecie wykonywać. Ja mam właściwie tylko taką radę. No, zamykając ten temat pierwszym, unikajcie kuchni, no bo w kuchni można się poparzyć, można sobie zrobić krzywdę. Nie chcę mi się opowiadać o wszystkich czynnościach, które tam się robi, bo to jest wszystko tak monotonne i tak jakoś, no, żadnego doświadczenia z tej kuchni nie wyniesiecie. Ja tam jeszcze łudziłem się, że może nauczę się, jak się robi jakiegoś dobrego burgera.
Nie, to jest czysta automatyka, jesteście po prostu trybikami w tym, w maszynie. Polecam sobie obejrzeć film Mac Imperium, to tam jest taka scena, która opisuje, jak, jak działa ten system w Macu, że to jest wszystko po to, żeby jak najszybciej to działało. No i tam jesteście tylko, wiecie, ro- robotem na stanowisku, który ma skleić bułę i wydać ją dalej do serwisu. Frytkownicy też unikajcie, bo przy frytach można się olejem pochlapać i to też jest bardzo bolesne. No ja nabyłem kilka blizn w tej pracy, które już dwa lata po tym, jak ją rzuciłem, dalej nie, nie chcą mi zejść. Smaruję to, ale no oparzenia od, ole- od oleju nie należą do jakichś łatwo usuwalnych, do łatwo zbywalnych, myślę. Ale też niektórzy, którzy tam pracowali, to też mieli tych oparzeń sporo. Może przejdźmy teraz do takich ogólnych cech pracy w Macu, czyli co tam jest dobrego, a co jest niedobrego. No, zacznijmy od niedobrych rzeczy, o tego będzie troszkę. A przede wszystkim niskie zarobki, a wiecie, wysokie wymagania, róbcie wszystko szybko, a zarabiacie najniższą, chociaż możecie troszkę, troszkę podbić to, bo macie chyba do najniższej dodatek złotówkę, no ale nie ma tam fajerwerków tak naprawdę. Dodatek złoty, złotówkę czy złoty pięćdziesiąt na koszta butów i ubrań i prania czegoś tam, prania koszulki, tak, bo dostajecie swoją koszulkę i chyba jeszcze spodnie. Chociaż spodni ja nie dostałem, bo zaginęły gdzieś, więc cały czas chodziłem w swoich. Tylko miałem koszulkę i czapeczkę. <laughs> Głupota, no ale mniejsza z tym. Czyli niskie zarobki, takie wykorzystywanie trochę pracownika, no ale dobra, powiedzmy, że pracodawca jest po to, żeby pracowników nimi dysponować. Może jest jedna właściwie zaleta tej pracy. Elastyczność, tak? Elastyczność to jest faktycznie coś, co tutaj jest. Faktycznie możecie sobie rozłożyć grafik tak, jak wam się podoba. I, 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 i nawet jeżeli weźmiecie na przykład jedną drugą etatu, to oni was zagospodarują. Będą, wiecie, codziennie są telefony. To jest też bardzo ciekawy aspekt tej pracy, że codziennie ja na przykład dostawałem es em esy, hej, może wpadłbyś jeszcze na sześć godzin, popracować sobie dzisiaj, troszkę dorobić, coś tam. Yy, może byś jeszcze dzisiaj porobił, może w sobotę byś wpadł, co? No tak fajnie będzie, popracujemy sobie w sobotę. To było coś pięknego, bo były nawet momenty, kiedy ja wróciłem o ósmej rano z nocki i miałem dzień wolny, ale o dwudziestej drugiej czterdzieści dostaję es em es-a, hej, czy nie wpadłbyś na nockę? W sumie mówię, a i tak mi zniszczyliście rytm biologiczny, więc mogę. Na nocce ma się dwadzieścia procent więcej pieniążków, ale odsyłam do filmiku, który kiedyś nagrałem o, o, o pracy na nockach. Dzisiaj jeszcze troszkę tak wam poopowiadam. Troszkę tutaj się jąkam, bo to jest amatorska audycja, tak?
Więc yy, może o, o awansach trochę opowiem, bo awanse to jest też coś, co mi się szalenie podobało. Najpierw przychodzicie na okres próbny, który trwa trzy miesiące i macie chyba naj, tą najniższą krajową, tak? Ale taką najniższą, najniższą. Potem po tych trzech miesiącach jesteście już na umowie o pracę i skończył się ten okres i macie chyba podwyżkę o złotówkę albo pięćdziesiąt groszy, ale jakąś taką tak nieznaczną, że, <laughs> że jest to w zasadzie śmieszne. Po roku od tego momentu, kiedy zaczęliście pracę, możecie aplikować, znaczy nie aplikować, tylko staniecie się chyba szkoleniowcem. Ale ja rok nie wytrzymałem w tej pracy, niestety. Bardzo żałuję, bardzo. Szkoleniowiec charakteryzuje się tym, że znów dostaje podwyżkę o złotówkę, czy tam złoty pięćdziesiąt nawet i, i, i szkoli młodych padawanów w sztuce gotowania. To szkolenie tak naprawdę do niczego nie jest potrzebne, bo miałem tam ludzi, którzy nie zrobili tego szkoleniowca, bo nie chcieli, a mieli tyle samo kompetencji co wszyscy, więc to jest taki trochę pic na wodę, mi się wydaje. Chyba że czymś ważnym wydaje wam się ogarnięcie kompetencji co do tego, ile powinny być smażone frytki, ile powinna być smażona ryba w oleju, ile powinny być smażone nuggetsy, a ile stripsy, a ile tam w kotlety <laughs> i tak dalej. No, było to zabawne, doprawdy, <laughs> kompetencje tego. A i tak to się timerem załatwiało. Potem kolejny szczebel w karierze, chyba po kolejnych dwóch latach, czy tam po roku, ale chyba nikt tyle nie wytrzymuje, no. To jest coś, coś niesamowitego. Jest menadżer, menadżer, tak. I menadżer ma już też pewnie złoty pięćdziesiąt albo dwa złote nawet do zarobków. No, chyba tam jeden kolega mówił to, że, że ma tam osiemnaście czy dziewiętnaście na godzinę. To szaleństwo, jeszcze minus podatek, no to w ogóle można się zabawić. No ale macie masę obowiązków, bo musicie wszystkich nadzorować i jesteście odpowiedzialni pod kierownikiem. Nie jest to nic fajnego tak naprawdę, bo macie tylko więcej obowiązków i, i chyba nic to nie daje. Ja niestety no, ani szkoleniowca, ani menadżera się nie, nie dorobiłem, ale ze swojej ciekawości podpytywałem ludzi, jak to w ogóle tam wygląda. Miałem kolegę, który pracował tam chyba dwadzieścia lat i po dwudziestu latach zarabiał dalej osiemnaście dziewięćdziesiąt. Tragedia. Chociaż teoretycznie on był od samych początków McDonalda, znał wszystkie normy na pamięć, no był taki, cisnął tam wszystkich w ogóle, żeby szybko pracowali, szybko, szybko, a zarabiał no, śmieszne pieniądze tylko dlatego, że tam brał ileś dziesiąt nadgodzin i pracował na samych nockach, to wyciągał prawie cztery tysiące. Prawie cztery tysiące, wiecie, za ciężką pracę, która tak naprawdę wykończa, bo pracowanie na nockach to nie jest nic przyjemnego.
Jest ostatnia dumna pozycja w hierarchii McDonaldowej, czyli kierownik, czyli ktoś, kto pracuje w tym Macu dziesięć lat i jakoś mu się udało nie być dalej szarakiem, szarym menadżerem, który tam udaje, że jest mądry, tylko został kierownikiem restauracji McDonalds. Rozumiecie to? I podobno zarobki na tym stanowisku sięgają szalonych czterech do pięciu, może nawet, może nawet sześciu tysięcy złotych na rękę. No, może, może niektórym to pracuje, ale ja nie wyobrażam sobie pracować dwadzieścia lat w McDonaldzie. Jest to tak monotonne. Po prostu jeden dzień nie różni się od drugiego. To była, to była jedna z największych wad tej pracy, że sklejasz bułkę, wydajesz bułkę, sklejasz bułkę, wydajesz bułkę. Stajesz na kasie, przyjmujesz zamówienie, wydajesz resztę, kasujesz pieniądze. Przyjmujesz zamówienie, wydajesz resztę, kasujesz pieniądze. Tak w kółko i w kółko. I te wszystkie czynności w tym McDonaldzie są tak monotonne, że jest to jakieś... Jest to... Nie, jest to nie do przejścia. Ja nie umiałem tam wytrzymać. Wytrzymałem osiem miesięcy w tej pracy i musiałem pójść do czegoś innego, bo bym tam chyba oszalał. No naprawdę. Siedzenie i wydawanie zamówień. Nie wiem. Oczywiście z braku laku, no, żadna praca teoretycznie nie hańbi, ale no nie jest to nic przyjemnego, co, co by dało wam jakieś doświadczenie zawodowe, więc radzę, nawet jeżeli pracujecie w Macu, to mi osobiście wydaje się, że lepiej jest cały czas szukać jakiejś innej pracy, zmniejszyć sobie etat na przykład do takiego, który da wam jeszcze trochę, oczywiście jeżeli możecie sobie na to pozwolić finansowo, do takiego, który pozwoli wam szukać jeszcze jakiegoś tam źródła utrzymania dodatkowego i jak najszybciej uciekać z tej roboty, bo no, myślę, że rok to jest to tyle, ile można maksymalnie tam siedzieć, potem już trzeba zawijać manatki i, i, i brać się za coś normalniejszego, bo to jest taka praca, no. No niektórzy nie mogą, nie mogą sobie pozwolić na nic innego, ale ja serdecznie zachęcam was jednak do szukania sobie innych alternatyw. Na zakończenie w sumie powiem tak, no, można się podjąć tej pracy. Jest to praca, którą na pewno dostaniecie, bo cały czas ludzie odchodzą z tych McDonaldów, mało, mało osób się tam utrzymuje. Z ekipy, która pracowała ze mną, chyba było wtedy trzydzieści osób w restauracji, wiem, że z siedem na pewno, nie no, więcej odeszło. Nawet ludzie z zagranicy po jakimś tam krótkim czasie odchodzili, niektórzy, wiecie, po miesiącu odchodzili, więc rotacja jest olbrzymia, dlatego właśnie po roku czy tam dwóch już zostaje się tam awansowanym na te szalone pozycje.
Y, y, y. Na te szalone pozycje menadżera czy tam szkoleniowca. No ale zdarza się. Można, jednej rzeczy można się nauczyć, chociaż nie wiem, czy to jest takie super. Nie no, wartości pieniądza wypracowanego, czyli że ciężką pracą ludzie się bogacą. No i tego, jak y, pracując dziesięć godzin zarobicie sto dziesięć złotych, <laughs> jeszcze przed jakimiś tam ulgami, no tragedia, tragedia. Czy tam, no ale stawka była jakaś śmieszna, naprawdę dziesięć czy dwanaście złotych na rękę, bo to jeszcze było przed podatkiem, no to na rękę wychodziło tyle. No, było to jakieś no, komiczne. Także no na zakończenie powiem tak, chociaż nie, jeszcze możecie jednej rzeczy się nauczyć, czyli rozmowy z klientem, ale nie wiem, czy McDonalds jest najlepszym miejscem do nauki rozmowy z klientem. Apeluję, uciekajcie z McDonaldów, szukajcie sobie lepszej pracy. Na wasze miejsce nie martwcie się o firmę, bo zawsze ktoś przyjdzie. Natomiast szkoda, szkoda życia i zdrowia, bo ręce sobie poparzycie. No ręce sobie poparzycie to jest obowiązkowa rzecz, którą trzeba zrobić w McDonaldzie, no bez oparzenia sobie ręki. No to jest takie, wiecie, to jest takie rytuał, tak? Żartuję oczywiście, ale jest to tragiczne niestety. No dobrze, podsumowując, nie polecam, znaczy z braku laku możecie iść, ale nawet jak tam pracujecie, to szukajcie sobie czegoś innego, powiem wam szczerze. Szkoda, szkoda życia, żeby pracować w McDonaldzie. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszą audycję. Życzę Państwu miłej nocy, zapraszam do subskrypcji kanału, do pozostawienia komentarza. Wiem, że pod McDonaldowymi filmami dużo osób lubi się odezwać, więc serdecznie zapraszam do jakiejś tam dyskusji. Wyrażajcie swoje niezadowolenie z pracy w McDonaldzie, bo uwielbiam to czytać i identyfikuję się z każdym, który został pokrzywdzony, znaczy, który musiał tam pracować. No i, no i tyle. Dobranoc.